Nasi kierowcy zatrudnieni w transporcie drogowym, a szczególnie w transporcie międzynarodowym, to są nasi bohaterowie narodowi. Oni dziś wykonują bardzo, bardzo ciężką pracę, bardzo ofiarnie starają się na równi z pracownikami służb medycznych i innych służb, które odpowiadają za porządek w naszym państwie, starają się wypełnić swoją misję jak najlepiej. Jednakże spotykają się często z niezrozumieniem ze strony funkcjonariuszy, urzędników, którzy w sposób zupełnie bezrefleksyjny stosują często źle odczytane intencje w przepisach, procedurach i regulaminach. Dlatego dochodzi często do perturbacji. My uważamy, że kierowca dziś powinien być otoczony szczególną ochroną, szczególnie na wszelkiego rodzaju punktach kontrolnych. Niedopuszczalne jest doprowadzenie do sytuacji, że nasi kierowcy spotykają się z innymi podróżnymi, od których mogą być narażeni na wszelkiego rodzaju zagrożenia epidemiologiczne. Dlatego powinniśmy dziś robić wszystko, co możliwe, żeby naszych kierowców ochronić na tyle, na ile się tylko da. Oni, aby nie doprowadzić do zagrożenia w swoich rodzinach, bo są w pełni świadomymi obywatelami, oni, kierowcy nasi, którzy są w pełni świadomymi obywatelami, aby nie doprowadzić do zagrożenia epidemiologicznego w swoich rodzinach, w swoim najbliższym otoczeniu, często rezygnują z fizycznego pobytu w domu, nawet kiedy wracają z trasy. Dlatego też trzeba rozumieć ich sytuację, ich stan psychiczny również, który towarzyszy im w tej było nie było samotnej pracy, którą wykonują codziennie, ale jest to dla naszego państwa bardzo, bardzo potrzebne działanie, jest to bardzo potrzebna praca. Wszyscy obywatele czekamy na rytmiczny dostaw środków opatrunkowych, środków dezynfekujących, środków ochrony osobistej oraz dóbr konsumpcyjnych do sklepów. Dlatego jeżeli kierowcy nie odmówią tej pracy, to my wykonamy ten swój obowiązek.